Poszli!
To jest z głosem wszystko, to uważaj.
Oczywiście, tutaj będę też pokażę swoje połowy jednodzielne.
Jednodzienne.
Tak, Wiktoria? Proszę. Proszę bardzo. Nie przeszkadzaj.
O, zaraz wszystko pójdzie do wody.
Nie mogę podnieść.
<laughs>
Pomoże mi ktoś?
Podbierak.
Pomoże mi kto?
Weź nogę.
Pomoże mi kto?
Ale ma.
Czy nie? Pomoże mi kto? Może. O tak, dobrze. Proszę, do kolekcji pokazać. Żeby było widać. Wszystko sfirmowane?
Nie. <laughs> Schowaj to coś.
Nie, a to coś małe, dobra. Dobra, o proszę.
<laughs> Wiktorii pokaż.
O kurwa, siatka pękła.
Jak leci. Ej, młoda do wody leci.
Wiktoria, chodź tu. Wiktoria, chodź.